Hej, cześć i czołem. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, co to jest światło kontrowe i dlaczego warto z niego korzystać. Światło kontrowe ustawiamy za obiektem, w tym przypadku za moją osobą, w stronę kamery. Chodzi o to, żeby na moich ramionach i na moich włosach odłożyło się trochę światła i wycięło moją sylwetkę, odcięło moją sylwetkę od tła. Jeden obraz jest wart 1000 słów, dlatego pokażę Wam po prostu, nie będę się tutaj rozwodzić nad tym, czym jest światło kontrowe. Potrzebuję do tego tylko pilocika, mam pilocik. Zwróćcie uwagę na moje włosy i na moje ramiona. Wyłączam kontrę. Jak widzicie, spłaszczył się troszeczkę ten obraz, zlałem się nieco z tłem. Ta kontra bardzo efektywnie mnie z tego tła wycina. Włączymy sobie. Subskrybujcie, polecajcie, wyślijcie swoim znajomym, tak żeby ich nic nie ominęło i możecie odwiedzić efektywnawizja.pl.